Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na moim kanale po kilkutygodniowej przerwie. Dzisiaj będzie krótki odcinek, opowiem Wam o różnicach między dwoma bluzami Bundeswehry, między bluzą we Flecktarnie, a między bluzą w pustynnej wersji Tropentarn. No choć na pierwszy rzut oka wyglądają one, jeżeli chodzi o krój, niemalże identycznie, jednak występują między nimi pewne różnice i teraz Wam o nich opowiem. Tutaj jak widzimy na metce w Tropentarnie w składzie mamy 85% bawełny i 15% poliestru. Tutaj we Flecktarnie, no choć te napisy na metce już mi się troszkę sprały, nie widać ich, ale w wersji we Flecktarnie mamy składu bawełny 65%, a reszta to jest poliester. No czyli tutaj w tym Tropentarnie mamy dużo więcej bawełny w składzie materiałowym. Kolejną różnicą jest to, że tutaj w wersji we Flecktarnie pod listwą na guziki mamy suwak, natomiast w wersji Tropentarn suwaka nie mamy, przez co bluza jest bardziej przewiewna. No, jako że ma być to bluza przeznaczona na warunki pustynne, musi być lepsza wentylacja. Kolejną różnicą, tutaj we Flecktarnie mamy pod pachą takie oczka obszyte, dziurki jako wywietrznik, a w Tropentarnie mamy, już Wam to pokażę, tutaj jest taka siateczka. Także no, wentylacja w tej wersji Tropentarn jest dużo lepsza, jako że jest to bluza przeznaczona no, do trochę innych warunków klimatycznych. Kolejną różnicą jest to, że tutaj we Flecktarnie występują wszyte dwa takie guziczki. Tutaj widzicie. Natomiast w Tropentarnie tutaj tych guzików nie mamy. Cała reszta, jeśli chodzi o krój, no jest praktycznie rzecz biorąc identyczna. Bluzy można kupić w Demobilu w bardzo dobrej cenie. No ja osobiście, jeżeli chodzi o jakość i o krój, no Wam powiem szczerze, że lubię ten Demobil niemiecki, tym bardziej, że no jest on w bardzo korzystnych cenach, jest on po prostu bardzo tani, a dobry.
Tutaj na tych bluzach jeszcze w tym miejscu znajdowały się niemieckie flagi. Po obu stronach, na jednym i drugim rękawie. No ja te flagi wyprułem, no także, no to dlatego, że nie jestem Niemcem. Nie chcę się afiszować z niemiecką flagą na terytorium Polski, której jestem obywatelem, gdyż po prostu no, nie ma takiej potrzeby. Bluzy bardzo fajne, myślę, że na wiosnę będą idealne. Jeżeli chodzi o dopasowanie rozmiarówki, no to tutaj ja się mieszczę w tym przedziale. Mam 193 cm wzrostu. No, między 105 a 110 w klatce piersiowej i rozmiar pasuje idealnie. To znaczy jestem w stanie nawet pod tą koszulę ubrać jakąś cieńszą bluzę. No ale myślę, że będę ją po prostu nosił tylko na wiosnę, na koszulkę. Natomiast gdyby ktoś myślał o tym, żeby zakładać tę koszulę na jakieś takie grubsze bluzy, jako taka warstwa wierzchnia, no można rozważyć kupno odrobinę szerszego rozmiaru, no aczkolwiek myślę, że po prostu nie jest to konieczne. Bluzy są bardzo fajne, bardzo ładnie wyglądają i są bardzo, bardzo wygodne i dobrej jakości. No to by było tyle w tym odcinku. Wszystkim dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Wam. Idzie wiosna, więc będziemy wychodzić. Troszeczkę uzupełniamy naszą garderobę. Myślę, że warto między innymi uzupełnić tę garderobę właśnie o te dwie koszule. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję za wizytę. Trzymajcie się, cześć.